Hej!
Ale masz wielką wieżę, Sandra.
No,
Myślisz, że dasz radę zbudować jeszcze większą?
mam nadzieję.
O.
A, boję się.
Jak tak patrzę na tą twoją wieżę, to przypomina mi się taka jedna z hi- historia z Biblii. Też była o wieży, bardzo dużej wieży, którą ludzie budowali aż do nieba.
Tak?
No, dasz wiarę w to, że ludzie myśleli, że są w stanie wybudować tak wielką wieżę, że będą w stanie sięgnąć aż do samego Pana Boga?
O! Chyba mi się udało.
O, hm. No tobie się udało, ale im się nie udało. Jak chcesz, to możemy o tym przeczytać, bo kojarzę, że masz taką książkę.
Mhm, tak. Ła! Nasza chyba też się nie udała.
Chyba już znamy koniec tej historii, ale przeczytajmy, co tam się stało.
Czy to jest historia o wieży Babel?
Tak, dokładnie tak.
Dobra, to czytamy.
Czytamy.
Kiedy potop się zakończył, Noe wraz z rodziną wyszedł z arki. I wtedy Bóg obiecał, że już nigdy nie zniszczy ziemi przez potop. Pobłogosławił również Noego i jego synów i polecił, by rozeszli się po całej ziemi. Potem urodziło się wiele małych dzieci, chłopców i dziewczynek, a kiedy dorośli, oni również zostali tatusiami i mamusiami i znowu mieli kolejne dzieci i tak na ziemi znowu było mnóstwo ludzi.
Ludzie ci mówili jednym językiem przez ponad sto lat. Wędrowali ze wschodu z miejsca na miejsce, aż dotarli do wielkiej równiny w kraju Szinear. Równina ta położona była między dwoma rzekami, Eufratem i Tygrysem. A ziemia była tam bardzo dobra do uprawy, tak więc ludzie postanowili osiedlić się w tym miejscu. Wiele lat później powstało tam państwo Babilonia.
Z gliny można było wyrabiać cegły, a smoła nadawała się do robienia zaprawy. Chodźcie, postanowili ludzie. Wypalajmy cegły i wybudujmy sobie domy. Nauczyli się więc wypalać cegły, bo były twarde i mocne.
Ludzie stwierdzili, jesteśmy niesamowici i wyjątkowi. Już nie potrzebujemy Boga. Zbudujemy sobie miasto i wieżę, która będzie sięgać do samego nieba. Nasze miasto będzie najpiękniejsze, a my wcale nie rozejdziemy się po całej ziemi. Będziemy rządzić całym światem tak, jak nam się podoba. Wszyscy stwierdzili, że to dobry pomysł, choć przecież Pan Bóg przykazał im, by mieszkali w różnych miejscach na ziemi. Oni jednak postanowili odwrócić się od Pana Boga.
Ludzie zrobili się pyszni i zaczęli myśleć o sobie zbyt wiele.
Bóg widział to wszystko i był zmartwiony. Jeżeli ludzie będą trzymać się razem, rzekł, to tym bardziej odwrócą się ode mnie i wkrótce znów cały świat opanuje zło jak przed potopem. Skoro wszyscy mówią jednym językiem, więc z łatwością mogą namawiać się do nieposłuszeństwa przeciwko mnie i do zła, a za każdym razem, gdy uda im się zbudować coś pięknego, pomyślą, że są jeszcze wspanialsi. Wynikną z tego same kłopoty. Muszę ich powstrzymać.
A zatem Bóg postanowił udowodnić im, że i tak spełnią jego zamiar i rozejdą się po całej ziemi. A jaki miał plan? Otóż postanowił pomieszać ich język. To oznaczało, że od teraz każdy miał mówić w innym języku i nikt nie mógł zrozumieć, co mówi druga osoba. I właśnie tak Bóg zrobił. Nagle ludzie zaczęli nazywać jedną rzecz zupełnie inaczej. Nie wiedzieli, co robić, bo nagle wszyscy mówili zupełnie inaczej. To spowodowało wiele nieporozumień.
Jak to wyglądało? Kiedy budowniczy budowali wieżę i jeden zwrócił się do drugiego, podaj mi cegłę, drugi budowniczy podał mu zamiast cegły młotek. Wtedy pierwszy zaczął się denerwować. Nie, nie, głuchy jesteś? Nie młotek, tylko cegłę. Na nic jednak zdały się krzyki, bo ten drugi i tak nic z tego nie rozumiał. Tak się po prostu nie dało pracować. Teraz ludzie nie rozumieli się już tak dobrze. Przestali więc budować wielkie miasto i wieżę.
Ludzie, którzy mówili tym samym językiem, zdecydowali, że zbiorą się w grupy i przeprowadzą się gdzie indziej. Wyruszali więc w grupach, by osiedlić się w innych miejscach. I tak ludzie zaczęli rozchodzić się po całej ziemi. Tworzyli najpierw osady, z których potem powstawały miasta i państwa. I dlatego dzisiaj ludzie żyją na całej ziemi i mówią tak wieloma językami.
Potężna wieża nigdy nie została ukończona, a nazwano ją wieżą Babel. Babel oznacza po hebrajsku zamieszanie. Czasami Pan Bóg musi zesłać różnego rodzaju zamieszanie i kłopoty, żeby człowiek mały czy duży pamiętał, że potrzebuje uważnie słuchać Bożych rad. W przeciwnym razie prędzej czy później popadnie w znacznie gorsze tarapaty. Pan Bóg zawsze nas ratuje.
Pan Bóg zawsze nas ratuje.
<laughs> Wiesz co, tak sobie myślę, że gdyby nie ta wieża Babel i ta budowa, to nie musielibyśmy się uczyć dzisiaj w szkołach na przykład języka angielskiego, ani niemieckiego.
Hm.
Moglibyśmy też jechać na drugi koniec świata, na wakacje i rozumieć się z wszystkimi.
No właśnie zawsze ciekawiło mnie to, jak to jest, że ludzie na różnych końcach ziemi mówią zupełnie inaczej.
Mhm.
Śmieszne to, ale dobrze, że dzisiaj e, znamy już swoje języki i e, możemy się ich uczyć i dzięki temu możemy się porozumiewać z innymi.
No tak, ja znam na przykład hebrajski, yy, znam aramejski, yy, znam grecki, yy, no i znam polski. Nie wiem, kiedy się go nauczyłem wprawdzie, ale umiem rozmawiać z tobą teraz, więc...
Jak zobaczyłeś ciasteczka, od razu zacząłeś umieć mówić po polsku. To jest nasz rabi łasuszek. Yy, Zastanawiam się, czy potrafisz pożegnać się w jakimś innym języku dzisiaj z dziećmi.
Tak. Um, hmm. Umiem po włosku.
To pożegnaj się dzisiaj po włosku z dziećmi.
Dobrze, umiem powiedzieć arrivederci.